Kto tu tak nabroił, ja się pytam? Kto ostrzył pazury na wazonie? A ten wazon ma fajną strukturę, coś podobną jak drapak i ona go uwielbia. E, no nic mu nie zrobi na pewno, bo to nie wiem, to jest chyba gliniany, jak się nie mylę, na pewno gliniany. E, I nagle słyszę, bo się przygotowuję do nagrywek, nagle słyszę, coś tutaj leci w tej łazience. Huk nieziemski. Przychodzę, patrzę, a to ten urwis ostrzył pazury na wazonie. Może się spinała, wazon się przechylił i... I taki tu powstał wypadek mały, co? Co? Papier toaletowy trzeba przed nią chować, ściągać z uchwytów albo chować listek do środka, bo jak nie, to za chwilę będzie po rolce papieru toaletowego, tak? Taki jestem tu urwis, taki urwis, no. Nie ma, ja tu podokuczam mojej pani, tak, co by się jej nie nudziło. Dobra, chodź, idziemy nagrywać. Idziesz ze mną, czy zostajesz tu? Nie, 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 nie. Rączkami się nie bawimy, kochanie, bo nie, bo potem będzie... A, to cię chyba ciekawiło, chyba tu się spinałaś do tych liści. Dobra, ja zabieram lampy, ustawiam tło, jak widzicie w dresach i w koszulce, ale zaraz będę tutaj ubierała górę, czyli sweter i zmykam nagrywać. Widzimy się po nagrywkach. A ty masz to posprzątać. Zobaczcie, kto przyszedł. Tak to jest zamknięta w sypialni u nas, bo by mi tu przeszkadzała, wskakiwałaby mi do siatek, tak, i nie byłoby nagrywek. Siedziała z Dominikiem, tak, ja spokojnie nagrałam, a teraz przyszła sprawdzić, co tu fajnego kupiłaś. Nie gryziemy, ja cię tylko chcę pogilać, nie wolno gryźć, tak, łobuzie? Zobacz, ile ciekawych rzeczy. Tu jedna torebka, tutaj druga, popatrz. Wejdziesz do środka? Co? Czy nie? Rączka ci się podoba? Rączka ci się podoba, ty gałganie. Dobra, ja to szybko rozkładam i filmik nagrany. Dzisiaj po raz pierwszy po bardzo długiej przerwie nagrywałam z lampami i powiem wam, że światło, jak się tutaj postawiło dwie lampy, było zupełnie inne. Naprawdę takie białe, czyste, a jednak jest różnica, jak jest światło dzienne i ono się jeszcze w szczególności zmienia, czyli raz jest słońce, raz go nie ma, to to światło w filmach szaleje, a teraz to światło cały czas jest takie samo, także operator, miałeś rację, że z lampami jednak będzie o wiele lepiej. Także wszystko zasługa operatora. Dobra, film nagrany. Tak, film nagrany. Ja teraz idę te rzeczy wszystkie tutaj, y, które wam już pokazałam, bo vlog pójdzie po holu. Muszę po, od, poodkładać na swoje miejsce i pokażę wam, gdzie jest kot. Hmm, gdzie jest Lili? Gdzie jest Lili? Znowu się schowała. Czy wy ją widzicie? Czy wy ją widzicie? Cześć! Dzień dobry. Co tam, paragon sprawdzasz? Doniesiesz operatorowi, ile zostawiłam w River Island? Co?
Kruszy, no ty łobuzie mały. Łobuz, łobuz. Ach. Ja muszę zabierać tutaj, bo tu mam nogi niedaleko tej torby, zaraz będzie mnie łapać. A już ci się ręka podoba, wiedziałam. Dobra, idziemy sprzątać po nagrywkach. Ja właśnie się zabieram za obiad do kolacji. Słuchajcie, to jest coś podobnego jak ta sałatka, którą Wam pokazywałam vlog wcześniej. Dzisiaj rano operator zapomniał, że ma przygotowany bigos, przygotował sobie kanapki do pracy. Bigos został e, w domu, no bo tego i tego by nie zjadł, więc ja zjadłam sałatkę w pracy, Dominik zjadł kanapki. Teraz niedawno Dominik zjadł bigos, a ja Wam powiem, że dla mnie samej gotować mi się nie chce, dlatego wpadłam na pomysł, że sałatka, którą jadłam w pracy, bardzo mi smakowała i mam taką samą, czyli marchewka, pomidor i tak dalej, i tak dalej. Nie będę Wam powtarzać po raz drugi. Także zabieram się za moją obiado kolację. Proszę bardzo. No tu to jeszcze nie byłaś. Już nawet zostawiliśmy deskę, pokazywałam Wam, że wchodzi tu za szafkę i siedzi tutaj w tej dolnej półce. Więc my zatkaliśmy tą deską, deską stolnicą z Ikea, która stała tutaj za witrynką. A teraz drań się nauczy wskakiwać na szafkę i to dzisiaj, bo wcześniej nie wskakiwała. Nie wolno, Lili. Nie, nie wolno tam za kable. Nie, bo ci któregoś dnia prąd popieści. Nawet nie próbuj. Czekaj, czekaj, zaraz przyjdzie operator. O, już idzie. Ktoś dostanie po tyłku. Tak czy nie? Nie, żartujemy, nie dostaje po tyłku, ale nie pozwalamy jej na niektóre rzeczy. Między innymi właśnie na to, żeby się bawiła kablami, tak jak bardzo lubi bawić się kablami. U nas w sypialni, tak, tam jak jest komputer, to zawsze ją przeganiamy, ściągamy. E, e, Dominik, chodź, bo się spina po telewizorze, chodź ją weź. Bo jak ja pójdę z drugiej strony, to ona się przesunie tutaj, gdzie ja teraz jestem. Bo podnosi się na telewizorze przednimi łapkami, weź ją ściąg.
Pyk.
No.
Spadówka.
Spadówka, powiedział ci operator. Bo dostaniesz kubotem.
Spadówka, bo dostajesz kubotem.
Bo dostaniesz kubotem, bo dostaniesz kubotem. Idź spać. Idź, zjadłaś już kolację, idź spać. No. Ach, ogon lata. W prawo i w lewo.
Słuchajcie, operator ma teraz zagwozdkę. Jest problem z aparatem. <laughs> Albo z aparatem, albo z ustawieniami aparatu, bo złożyłem przed chwilą właśnie film, który obejrzeliście już, czyli haul zakupowy Agi i strasznie skakało światło i nie wiem, czy to przez, przez ustawienie w aparacie, czy, czy już po prostu coś się dzieje z aparatem i będę musiał go gdzieś zabrać, to żeby ktoś to sprawdził. Zobaczymy, nagramy jeszcze kilka filmów i zobaczymy, czy ten problem będzie dalej występował na innych ustawieniach, czy to wynika z winy aparatu, czy może na złych ustawieniach nagraliśmy filmik. Także sprawdzimy to. Mam nadzieję, że to nie problem z aparatem, bo szkoda by było go oddawać, bo na pewno jak go oddamy, to będzie leżał tam dłuższy czas, zanim ktokolwiek do niego zaglądnie i sprawdzi, co się dzieje i go naprawi. Także zobaczymy.
Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Z, z innymi ustawieniami, żebyśmy nie musieli oddawać do naprawy.
My właśnie przed chwilą skończyliśmy oglądać z operatorem kolejny odcinek programu Azja Express. Od razu może odpowiem na pytanie, mm. które możliwe, że pojawi się pod tym vlogiem. E, Nie mamy polskiej telewizji, my mamy Virgin, tutaj e, telewizję, internet i telefon lokalnie, a oglądaliśmy e, przez internet, także po raz pierwszy w sumie obejrzeliśmy cały odcinek od początku do końca, bo tak wcześniej oglądaliśmy tylko urywki. Nadal mocno, mocno trzymam kciuki za Gośkę i za Radka, bo uważam, że radzą sobie świetnie. Kot się wyspał, bawi się tutaj zabawkami na łóżku, tak? My do spania, a kot będzie teraz rajcował przez północy. E, dajcie znać, e, jaką parę wy z tego programu lubicie, czy tak samo jak my, Radka i e, Gośkę, trzymacie innych ulubieńców. Na dzisiaj wam dziękujemy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Lifting off the shade from my mood. I'm keeping it together for you.